Arytmia słów. Wiosna tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku. Musi zdążyć. Pisać jak wariat. Coś po sobie zostawić. Prawie dwadzieścia lat temu zrobił specjalizację drugiego stopnia i duży krok na drodze do habilitacji. Ale co wniósł dla świata przez te dwie dekady pracy klinicznej i naukowej? Przygotowywał i sukcesywnie publikował artykuły naukowe w różnych specjalistycznych periodykach. Sam wie, że problemem dla innych była wówczas jego wszechstronność, werwa publicystyczna i talent eseistyczny. Czasopisma medyczne kierowały się przez te lata wąsko pojętą naukowością. Kryteria przyjmowania tekstów były sztywne i jednoznaczne. Dyskursywny język naukowy, dane statystyczne, liczby, wykresy, tabele oraz jednoznaczne, drobiazgowe wnioski. A uogólnienia, porównania, śmiałe hipotezy i konkluzje praktyczne mogące mieć zastosowanie w psychiatrycznej codzienności? A sztuka tworzenia syntez, swoboda interdyscyplinarnego myślenia, artyzm w przekazywaniu treści badań? Marzyła mu się wtedy wielka synteza, system wykraczający poza psychopatologię, filozofia człowieka i antropologia stosowana. Powoli kiełkował w nim pomysł, by segmenty przyszłego dzieła zestawić ze światem wartości, na przykład opierając się na dekalogu. Choćby takie coś. Cudzołóstwo, a patologia życia seksualnego. Był realistą i wiedział, że porywa się z motyką na słońce. Nie dziwi więc, iż swoje prace zawsze nazywał dziełami pośmiertnymi. W pewien pochmurny dzień przygotował sobie motta. Serce zaś dzień cały walczy wśród niepewności, wśród podstępów, wśród tajemnic. Mały strach wywołuje niepokój, a wielki śmiertelne przerażenie. Takie aforyzmy starożytnego chińskiego myśliciela Chuang-Tzu wypisał sobie w notesie, zastanawiając się nad kształtem monografii o lęku. Pisał tak, bo tak czuł.
Każdego dnia zderzał się z czarnymi przeczuciami. Leżąc teraz w klinice, poddawany hemodializie, jak w każdy poniedziałek, w każdą środę i każdy piątek od kilku ostatnich miesięcy, przypomniał sobie swoje studia nad obszernym piśmiennictwem, wieloma anglosaskimi opracowaniami. Wówczas to cierpliwie, wspólnie z Boguchwałem Winidem, wykonywał żmudne i nudne techniczne badania chorych i grupy porównawczo-kontrolnej. Ileż trzeba było wówczas samozaparcia, by ciągnąć ten wóz pod górę. Prymitywna aparatura, ciasna izba w suterenach kliniki, brak czasu i środków. Naukowa partyzantka. Dokumentację do swojej naukowej eseistyki Kępiński zaczął zbierać już w połowie lat pięćdziesiątych. Na niewielkich bloczkach papieru notował dane chorych, rozpoznania, spostrzeżenia, meandry dyskusji podczas odpraw, wnioski z obserwacji. Sporo informacji można było znaleźć w bibliotece kliniki, zaś historię chorób niekiedy prowadził osobiście, a większość starał się kontrolować. Z przykrością wspomina, że bywał wówczas bezwzględny. Ostro krytykował przejawy powierzchowności, niedbałości, braku profesjonalizmu. Do niepełnych historii chorób dopisywał brakujące dane. To zazwyczaj wystarczało, by zawstydzić brakoróbcę i wymusić na nim zmianę postępowania, ale dziś widzi siebie surowo, niemal pozbawionego kultury osobistej. A przecież chciał dobrze. Całe życie był zdania, że uporządkowany warsztat naukowy sprzyja skupieniu i umożliwia skuteczną pracę. Dlatego rękopisy i maszynopisy referatów, prac doktorskich, rozpraw habilitacyjnych i różnych artykułów skrzętnie przechowywał w bibliotece, niekiedy opatrując teczki w tajemniczo-humorystyczne adnotacje. Teczka A. Kępińskiego i J. Mitarskiego, niepowołanym wstęp wzbroniony. Kolejna dializa. Dializa w żałobnym tonie. Kępiński wspomina swojego mentora, który uczył go, jak być mentorem. Doktor Władysław Stryjeński. W oczach Antka niezwykły lekarz. Tadeusz Stryjeński, ojciec Władysława, architekt kierujący budową dwóch nowych pawilonów szpitalnych w Kobierzynie, włączonym do Krakowa dopiero w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku, zostawił synowi w schedzie ostateczną rozbudowę tegoż szpitala.
Władysław zaś, ongiś legionista, żołnierz w wojnie polsko-bolszewickiej, później psychiatra i magister praw, był jego dyrektorem do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Kępińskiego zdumiewało jego zaangażowanie w tak zwany ruch higieny psychicznej, w projekt ambulatoryjnej opieki psychiatrycznej. Działania wówczas pionierskie, niemal nie do pomyślenia, jak dla wielu skok na bungee, krok w nieznane. Ludzie go podziwiali i trochę się go bali. Personel i studenci wiedzieli, że zwracał baczną uwagę na wysoki poziom leczenia i znakomity poziom naukowy umysłów obecnych i przyszłych lekarzy. Antoni widział w nim człowieka bez skazy. Czuł się dłużnikiem doktora. Kiedyś zanotował: zawdzięczam mu największą z umiejętności lekarza, umiejętność połączenia łagodności ze stanowczością w postępowaniu terapeutycznym, poczucie szacunku dla chorych z wyczuciem szacunku do samego siebie, cierpliwość w badaniu ze swobodą myślenia diagnostycznego. Od jego śmierci w połowie maja tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku Kępiński zawsze wspominał doktora jako osobę skromną i prawą, jako lekarza humanistę, dla którego nie było nieciekawych przypadków. Każdy chory był dla niego kimś niezwykłym. W każdym widział kłębowisko uczuć, emocji i dysonansów, które trzeba ogrzać ogniem miłosierdzia i tolerancji. Antoni odwdzięczył się swojemu mistrzowi nie tylko dobrym słowem. Przez lata opiekował się pozostawioną przez niego rodziną, wspierając ją duchowo i materialnie. Co miesiąc wysyłał im jakąś sumę pieniędzy. Kilka razy Stryjeński przypominał mu, że trzeba jak najlepsze myśli w sobie hodować, bo to zawsze promieniuje na zewnątrz. Musi je hodować i lekarz, i pacjent. W szkicu do artykułu Problemy współczesnej psychiatrii Kępiński napisał o magicznych wpływach mentora. Poglądy uważane za najbardziej własne są własnymi tylko na skutek dziwnych zafałszowań pamięci, która niekiedy zaciera ich prawdziwych inspiratorów. W formowaniu się orientacji psychiatrycznej zasadniczą rolę odgrywają ci, pod których kierunkiem stawia się pierwsze kroki. Oni zostawiają swoje imprinting, wyznaczające niejednokrotnie kierunek dalszego rozwoju. Ile pożegnań przeżył od tego czasu? Ile smutku nieodwracalności? Ile żalu po trwałych i ulotnych przyjaźniach? Antek przypomina sobie, że gdy umierał doktor Stryjeński, on akurat był pochłonięty redagowaniem zeszytów tematycznych przeglądu lekarskiego, tych z czerwonym napisem Oświęcim na okładce.
To uczestnictwo Kępińskiego wspominać będzie później profesor Bogusz. Około roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego zaczęły się poważnie rozwijać w Krakowie zespołowe badania byłych więźniów hitlerowskich obozów koncentracyjnych. Ich rozwój inspirowały Klub Oświęcimski, Zbowid, Związek Bojowników o Wolność i Demokrację, psychiatrzy Krakowskiej Kliniki Psychiatrycznej, wśród nich Antoni Kępiński. W animacji tej szczególną i najważniejszą rolę odegrał doktor Stanisław Kłodziński, który jeszcze wcześniej badał byłych więźniów ftyzjatrycznie. Antoni oceniał i kwalifikował teksty do druku. Pomagał w rozwiązywaniu trudności badawczo-metodologicznych, redagował niedopracowane nieraz artykuły. No i dodawał ducha badaczom i publicystom. Wykorzystywał osobiste doświadczenia oraz zbierał materiały do esejów, które później ukażą się w książce Rytm życia. Oczywiście w dziele pośmiertnym, jak sam prorokował. Dla świata. Wszystko dla świata. Aby świat usłyszał, żeby świat zdębiał zaskoczony ludzkim okrucieństwem, by się obudził i żeby skrzywdzeni powstali z kolan. Przed hemodializą długo rozmasowywał sobie palce, by popracować nad kolejnym tekstem. Wystukał wtedy na maszynie. Dymy Oświęcimia, miejmy nadzieję, będą przez długi jeszcze czas ostrzeżeniem przed zaślepieniem, nienawiścią i pogardą dla drugiego człowieka. Gotowe formuły myślenia i działania, ślepe słuchanie rozkazu mogą w skutkach być bardzo niebezpieczne i dlatego trzeba na siebie wziąć cały ciężar odpowiedzialności za swe myśli, uczucia i czyny i pomóc tym, którzy tej pomocy oczekują. Teraz leży w Hanicówce, niedawno przywieźli go z dializy i rozmyśla. Z radia płynie niesamowity amerykański blues. Tom Waits z Miasta Aniołów. Szorstki, ochrypły głos. Nowa linijka w muzycznym świecie. Kępiński przez długą chwilę słucha go z zainteresowaniem, po czym wraca myślami do Oświęcimia. Nagle przypomina sobie rozmowę ze świeżo wyedukowaną doktor Marią Orwid, jedną ze swoich studentek, wówczas już doktorantką. Razem ze Staszkiem szukali wtedy pomocy przy programie oświęcimskim. Maria nie miała jeszcze trzydziestu lat, ale twardo stąpała po ziemi, wiedząc, że jako kobieta chcąca coś zdziałać w polskiej psychiatrii, a w tamtym czasie na palcach jednej ręki wszystkie te kobiety można było policzyć, musi dać z siebie wszystko. To był rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty dziewiąty.
Proszę, pani Marysiu, niech pani wejdzie i gdzieś tu spocznie, w tym bałaganie. Kępiński, zajęty pracą, do tej pory nie zwrócił uwagi na tworzący się w jego gabinecie nieład. Lekko zakłopotany podrapał się po czole. Tu mogę? Ładna mała okularnica, ubrana w biały kitel, wskazała obładowane literaturą krzesło pod ścianą. Jej króciutkie, ciemnobrązowe włosy układały się w idealny półksiężyc nad czołem. Proszę. Podniosła małą stertę książek z krzesła, odłożyła na podłogę i usiadła. Przyjrzała się uważnie doktorowi. Sprawiał wrażenie naukowca zaprzątniętego snuciem teorii zmierzających do jakiegoś wiekopomnego odkrycia, uczonego zaabsorbowanego swoimi zajęciami na tyle, by zupełnie zapomnieć o jedzeniu i higienie osobistej. Fartuch lekarski poplamiony na piersiach atramentem, podciągnięte niedbale aż do łokci rękawy kitla i seledynowej koszuli z widocznymi na nich szarymi plamami po popiele z niecelnie strzepniętych papierosów. Kogut na głowie, kołnierzyk koszuli niedopięty pod szyją, ciemny zarost sięgający obojczyka. Pani Marysiu, musimy poważnie porozmawiać. Kępiński zapalił ekstra mocnego. Oj, panie docencie, już się boję. Żartobliwy ton głosu młodej kobiety miał w sobie trochę lęku, trochę odwagi. Taka pani lękliwa? Słyszałem co innego. Poważna rozmowa. Odetchnęła głęboko. W porządku, jestem gotowa. Jest pani Żydówką. Doktor Orbit szeroko rozwarła oczy. A jakie to ma znaczenie? Nie ma żadnego? To zależy. Spuściła oczy i zaczęła się bawić pierścionkiem z czerwonym oczkiem. Od czego? Od tego, kto pyta, kogo pyta, jak pyta, po co pyta. Ja pytam, panią pytam, normalnie pytam, odpowiedział manierycznie Antoni. Ale po co? Na to pan doktor nie odpowiedział. Doktor Maria patrzyła gdzieś w bok. Czy to dla pani temat tabu? Nie. Więc co? Młoda lekarka ściągnęła z nosa okulary w ciemnych oprawkach i przetarła je rąbkiem fartucha. Jednak tabu. To jest pani Żydówką czy nie? Jestem Polką, w której żyłach płynie znaczna część żydowskiej krwi. Tak to mogę ująć. No ładnie. To nie było takie trudne, prawda? Kępiński odłożył papierosa na szklaną popielniczkę z wyżłobionymi rowkami. Międzywojenny produkt huty szkła Niemen, która jeszcze wtedy była polska, a nie białoruska.
A odpowiedź godna Juliana Aleksandrowicza, który twierdził, że jest w stu procentach Polakiem i w pięćdziesięciu Żydem, bo ducha ceni dwukrotnie bardziej niż ciało. Tak powiedział? Ale przecież coś z tej duchowości żydowskiej w nim zostało. Orwid spojrzała na niego zdezorientowana. Zapewne. To po co tak mówił? Był wtedy podchmielony. Aha. Zdarza się. Na twarzy doktora pojawił się uśmiech. Ale jaki to ma związek z moją pracą w klinice? Cóż, pewien lekarz, a ściślej mówiąc szwagier. Panie doktorze, czy pan chce mnie swatać? Weszła mu w słowo. Nie, nie, pani doktor, gdzieżbym śmiał? Antoni wykonał dłońmi gest, dający jej do zrozumienia, że umywa od tego ręce. Staszek Kłodziński pięć lat spędził w Auschwitz, a po wojnie założył klub oświęcimski. Zajmował się i zajmuje byłymi więźniami. Mnie też wciągnął w tę działalność naukowo-dobroczynną. I się od lat zastanawiamy, jakie są fizyczne i psychiczne następstwa pobytu w obozie. Jak na człowieka wpływa taka sytuacja graniczna. I Kłodziński przyjdzie jutro na nasze spotkanie. Opowie o tej naszej działalności, a potem ja zapytam, kto byłby zainteresowany badaniem skutków uwięzienia. Mamy w zespole ludzi z doświadczeniem wojennym. Olek Tojcz, Romek Leśniak, Adaś Szymusik, Janek Mitarski. Jeden był w A K, jeden w batalionach chłopskich. Ktoś kogoś stracił, ktoś sam się odnalazł. Może i pani. No przyznam, że coś słyszałem, że pani dużo przeszła w przemyskim getcie. Tak. I będzie pani chciała porozmawiać? Psychiatra po raz kolejny zaciągnął się ekstra mocnym. Nie wstydzę się swojego semickiego pochodzenia. Doktor Orwid wypowiadała słowa z namysłem. Ale o przeżyciach z getta, no nie wiem. To było straszne, potwornie traumatyczne. Miałam wówczas tylko dwanaście lat, ale te przeżycia wryły się w moją pamięć. Z nikim dotąd o tym nie rozmawiałam. Dobrze pani wie, że nie można swojej przeszłości wyciąć, jak wycina się nieudany kadr filmu. Trzeba ją przepracować i ocalić od zapomnienia. Może jako przestrogę dla świata. Jeśli trzeba, dobrze, podzielę się swoimi przeżyciami. Zrobię to dla dobra nauki. Nie tylko. Kępiński spojrzał na nią wymownie i zgasił papierosa. W porządku, ale wiem, że nie każdy potrafi. Doktor Półtawska też się z tym kryje. I pan doktor. Bez przesady. Hiszpański obóz to nie szwabskie piekło. Inni mieli dużo gorzej. No to do dzieła.
Doktor zatarł dłonie z zadowolenia. Chyba będziemy pionierami tego typu badań. Musimy to robić i dla Polski, i dla Europy, i dla świata. Doktor Orwid wstała i skierowała swe kroki w stronę drzwi. Nagle zatrzymała się i spojrzała z zakłopotaniem na Antoniego, który spuścił już wzrok na leżące przed nim papiery i wziął do prawej dłoni pióro. Panie doktorze, chciałabym jeszcze o coś zapytać. Kto pyta, nie błądzi. Szeroki uśmiech Kępińskiego i puszczone oczko sprawiły, że młoda pani doktor poczuła się jeszcze bardziej speszona. Podczas malowania klubu pacjenta ktoś pochlapał farbą rudego kota, który się do nas przyplątał. Co się z nim stało? Lekarz postukał piórem po kartce na biurku. No tak, to była akcja ratunkowa pełną gębą. Trzeba go było szybko ogolić, żeby za dużo toksyn nie przeniknęło do organizmu. Panikował, drapał pazurami, ale w końcu się udało. Tyle, że potem położył się i tak leżał i leżał. Wpadł w depresję. Leczyłem go. Leczył pan kota z depresji? No tak, źle z nim było. Zabrałem go do domu. Leżał w koszyczku na moim biurku, miauczał żałośnie, mruczał, a ja go słuchałem. Długo wylewał swoje żale. Przez kilka dni nie wychodził ze swojej łubianki. Podtykałem mu pod nos wodę, makaron i maleńkie kawałeczki mięsa. Jadł i pił niewiele. Każdego dnia obserwował mnie nieobecnym spojrzeniem. Po dwóch tygodniach zaczął w końcu lizać resztkę swojego futra i nagą skórę pokrytą delikatnym meszkiem. Te wygolone miejsca, odrastającą powoli sierść, lizał ostrożnie. Dziś Ryc, tak nazwała go żona, znowu cały jest kudłaty, ale boi się wyjść z domu. Zupełnie mnie to nie dziwi. Po tego rodzaju wstrząsie każde zwierzę byłoby bojaźliwe. A człowiek? Po traumie może być albo tchórzem, albo bohaterem, albo mścicielem. Którą grupę pani by wybrała?